Litania zaufania. Od przekonania, że muszę zasłużyć na Twą miłość, wybaw mnie, Jezu. Od lęku, że na miłość nie zasługuję, wybaw mnie, Jezu. Od fałszywego przekonania, że mogę wszystko, wybaw mnie, Jezu. Od lęku, że ufając Tobie poniosę stratę, wybaw mnie, Jezu. Od zwątpienia w Twoje słowa i obietnice, wybaw mnie, Jezu. Od buntu przed dziecięcą zależnością od Ciebie, wybaw mnie, Jezu. Od wzbraniania się i niechęci do przyjęcia Twojej woli, wybaw mnie, Jezu. Od niepokoju o przyszłość, wybaw mnie, Jezu. Od pielęgnowania urazów i nadmiernej koncentracji na przeszłości, wybaw mnie, Jezu. Od niespokojnego zapatrzenia się w siebie w teraźniejszości, wybaw mnie, Jezu. Od niewiary w Twoją miłość i obecność, wybaw mnie, Jezu. Od lęku przed żądaniem ofiarowania więcej, aniżeli posiadam, wybaw mnie, Jezu. Od przekonania, że moje życie nie ma sensu i jest bezwartościowe, wybaw mnie, Jezu. Od obawy przed tym, czego żąda miłość, wybaw mnie, Jezu. Od zniechęcenia, wybaw mnie, Jezu. Za to, że nieustannie mnie podtrzymujesz, ożywiasz i obdarzasz miłością, Jezu, ufam Tobie. Za to, że Twoja miłość większa jest od moich grzechów i słabości i mnie przemienia, Jezu, ufam Tobie. Za to, że niewiedza o tym, co czeka mnie jutro, przynagla mnie do zawierzenia Tobie, Jezu, ufam Tobie. Za to, że jesteś ze mną w moim cierpieniu, Jezu, ufam Tobie. Za to, że moje cierpienie złączone z Twoim przyniesie owoc w tym i w przyszłym życiu, Jezu, ufam Tobie. Za to, że nie pozostawiasz mnie sierotą, bo jesteś obecny w swoim Kościele, Jezu, ufam Tobie. Za to, że Twój plan jest najlepszy ze wszystkich, Jezu, ufam Tobie.
Za to, że zawsze mnie wysłuchujesz i w dobroci swojej zawsze mi odpowiadasz. Jezu, ufam Tobie. Za to, że dajesz mi łaskę przyjęcia przebaczenia i przebaczenia innym. Jezu, ufam Tobie. Za to, że dajesz mi siłę potrzebną do działania. Jezu, ufam Tobie. Za to, że moje życie jest darem. Jezu, ufam Tobie. Za to, że uczysz mnie ufać Tobie. Jezu, ufam Tobie. Za to, że jesteś moim Panem i Bogiem. Jezu, ufam Tobie. Za to, że mnie umiłowałeś. Jezu, ufam Tobie. Zgromadzenie Sióstr Życia.